We are a soul.
My jesteśmy duszą.
And the nature of the soul is to always serve.
Natura duszy to wieczne służenie.
It's like now I'm serving you. I'm trying to give you some knowledge of ancient India.
Jak teraz ja służę wam, staram wam się przekazać starożytną kulturę Indii.
Everybody is serving each other.
Każdy służy sobie nawzajem.
Is the air serving you?
Czy powietrze służy tobie?
So even the material elements are serving.
Nawet materialne żywioły służą.
Like now your little air is serving you.
Jak teraz małe powietrze służy tobie.
It's better to fan your mind.
Lepiej chłodzić umysł, tolerując.
Tolerate it. Otherwise, this just doesn't help much.
To nie pomaga za dużo.
Just sweat peacefully.
Możesz się pocić spokojnie.
It's good anyhow.
Jest to dobre.
Winter's going to come.
Zima niedługo przyjdzie.
Then you will have 8 months of cold.
Wtedy będziesz miał 8 miesięcy zimna.
So they worship this snake.
I wielbili tego węża.
Not because it's God.
Nie dlatego, że jest on Bogiem.
It's because it's so powerful
Dlatego, że jest tak potężny.
that if you don't worship these underlords, they just chop you off.
Więc jeżeli nie będziesz wielbić tego władcy podziemia, to oni cię po prostu zabiją.
We have seen many leaders like this even in recent times,
Wielu takich liderów jest nawet w niedalekiej przeszłości,
who keep their people with fear.
którzy trzymali porządek przez strach.
It's like the leaders of the Taliban. They go to a village and they said, if you don't send your children, your husband to war, we're going to kill you all anyhow.
Więc tak jak mówili też talibowie, udawali się do wioski, mówili, jeżeli nie poślecie dzieci, synów i mężów na wojnę, to my i tak was wszystkich pozabijamy.
So it's by fear.
Jest to przez strach.
Not different than what happened here a few hundred years ago with the Roman Catholics passed by.
Nie, to samo działo się tutaj, kiedy przybywali tutaj Rzymianie katolicy.
The same with the sword.
To samo, za pomocą miecza.
For your sins he is crucified.
Za twoje grzechy on został ukrzyżowany.
I don't know him.
Ja go nie znam.
If you don't surrender to him, I chop your head off.
Jeżeli się nie podporządkujesz mu, odetnę ci głowę.
I burn your village
Spalę twoją wioskę.
and take away all your faith.
I odbiorę twoją wiarę.
Whatever faith you have is useless. You have to have faith in this side of the cake.
Jeżeli jakąkolwiek masz wiarę, jest ona bezużyteczna, musisz wierzyć w tą część ciastka.
By force.
Siłą.
Here, America, South America, killing thousands of millions of people.
Tutaj Ameryka, Południowa Ameryka, w tysiącach, w milionach ludzi.
Look this. This is very controversial, but just look this.
Spójrzcie, to jest bardzo kontrowersyjne, ale przyjrzyjcie się temu.
What sign has created more death?
Który znak stworzył więcej śmierci?
This one has created more deaths. It's 2,000 years of deaths.
Ten stworzył 2000 lat śmierci.
Since the last 200 years has diminished.
Przez ostatnie 200 lat zmniejsza się,
Even though still with slavery, etc., so much death in the name of
mimo iż tyle śmierci poprzez niewolnictwo
slavery.
w imię.
Then, even recently, 60 years ago,
Nawet niedawno, 60 lat temu,
you know who are these ones?
pamiętacie tych ludzi? Wiecie, kim oni są?
Ku Klux Klan.
Ku Klux Klan?
You remember Ku Klux Klan?
Pamiętacie ich?
They kill all the black Americans.
Zabijali wszystkich czarnych Amerykanów
Mississippi, Alabama, Louisiana, Texas.
w tych miejscach.
The white power.
Biała siła.
Just white guys with a hood,
Biali goście w kapturach.
burning, killing children, women, men, in the name of,
Palili, zabijali dzieci, kobiety, mężczyzn. W imię?
that's not Jesus.
To nie jest Jezus.
That's the people who think they represent.
To ludzie, którzy myślą, że reprezentują Go.
Started with the Romans.
Rozpoczęło się od Rzymian.
The Romans used this.
Rzymianie używali tego.
They were the guilty ones.
Oni byli winnymi.
But they went all over the world chopping the heads of others, said, because of you.
Udawali się w podróż po całym świecie, zabijając innych, mówiąc to z waszego powodu.
So it's interesting.
Więc jest to interesujące.
This sign only existed for a little time.
Ten znak istniał tylko przez jakiś czas.
And this sign is a very auspicious sign from India.
Jest to bardzo pomyślny znak z Indii.
It's called Swasti.
Nazywa się Swasti.
Means all auspicious, swastika.
Znaczy wszechpomyślny, swastika.
The cycle of birth and death, that's why it's moving like this.
Cykl narodzin i śmierci, dlatego porusza się w tą stronę.
You go to any Indian house or Nepal, anywhere, the ladies will paint this on the outside of the house.
Jeżeli przyjedziesz do domu w Indiach czy w Nepalu, panie malują taki znak przed domem.
Because this sign means purity.
Już ten znak oznacza czystość.
Hitler misused it.
Hitler nadużył go.
It doesn't mean that it doesn't belong to India.
Nie znaczy, że nie należy on do Indii.
Swastika.
Swastika.
Swasti means welcome.
Swasti znaczy zapraszam, niech Bóg cię błogosławi.
May God bless you. May everything be good for you.
Niech wszystko będzie korzystne dla ciebie.
Who of you have gone to Thailand?
Jak wielu z was było w Tajlandii?
Well, when you get in contact with Thailand, the first thing they tell you in the airplane, when you go in, the lady says, Swadi, Swadika.
Swadika means welcome. May everything be good for you in this traveling.
Kiedy wejdziecie w kontakt z Tajlandią, wylądujecie na lotnisku, pierwszą rzecz, którą usłyszycie od pani, która z was wita, to Swadika. Niech wszystko co najlepsze będzie z tobą. Witamy.
So this sign has been all auspicious for thousands of years.
Ten znak był wszechpomyślny przez tysiące lat.
Hitler took it like it was a white race.
Hitler przyjął to, jakby to miało być stworzone dla białej rasy.
The swastika means white,
Swastyka znaczy biały, przezroczysty, czysty.
transparent, pure. Doesn't mean white skin.
Nie oznacza białej skóry.
Anybody black, blue, red, if he's pure, he is Swadi.
Każdy, niezależnie czy ma kolor biały, czarny, czerwony czy jakikolwiek inny, może być słady, jeżeli ma czystą świadomość.
It's the consciousness. But foolish, sorry to say, but foolish Europeans at that time, very nasty minds, they thought that it's white skin.
Przykro mi to powiedzieć, ale głupi Europejczycy z tamtych czasów myśleli, że chodzi tu o białą skórę.
Because it was not only the Germans who were thinking like that.
Nie tylko Niemcy tak myśleli.
Here is the world. Africa. The British, for example, they came in their ships.
I to jest świat. Brytyjczycy przypłynęli na statkach,
They conquered all North America, many of the islands here.
podbili całą północną Amerykę, wiele wysep tam.
South America and the area of Argentina, the islands of the Maldives,
Południowa Ameryka, Argentyna, Afryka,
Africa. They went to Southeast Asia.
do południowo-wschodniej Azji.
Why? Because they were white.
Dlaczego? Ponieważ byli biali.
And the rest is not white, so they are uncivilized.
Reszta nie jest biała, więc są niecywilizowani.
The same happened with the useless Hispanians.
To samo z bezużytecznymi Hiszpanami.
The French, they made their colonies.
Francuzi, którzy stworzyli swoje kolonie.
The Dutch, they went and they made their colonies.
Duńczycy, Holendrzy, kiedy tworzyli swoje kolonie.
They went and steal everywhere,
Kradli ze wszystkich miejsc, budowali swoje miasta
build their cities. Then comes the karma, and in form of bombs, destroy all their cities.
i później karma w postaci bomb niszczyła ich wszystkie miasta.
Twice.
Dwa razy.
So karma is like that.
Tak działa karma.
So the universe is very intelligent.
Wszechświat jest bardzo inteligentny.
It's not something you can do something and escape the reaction.
Nie ma czegoś, co pozwoli nam uciec od reakcji naszych czynności.